Ponad 4,5 miliona złotych z dostępnych 11 trafiło do puławskich startupów w ramach wsparcia Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Innowacyjne przedsiębiorstwa zrzeszone we Wschodnim Akceleratorze Biznesu działającym w Puławach uczestniczyły w konkursie Rozwój Startupów w Polsce Wschodniej. Prawie milion złotych otrzymał startup Pachamama Eco Solutions, który zajmuje się tworzeniem systemu do budowy scenografii złożonego w całości z materiałów organicznych. Niewiele mniej, bo ponad 900 tysięcy złotych trafiło do firmy Hirmi, Trescalo oraz Einfleet, których pomysły na biznes dotyczą m.in. technologii zmiany bloga na podcast czy zagadnień związanych z elektromobilnością. Nagrodzoną w konkursie firmą z puławskiej platformy jest także Osmia Future, która tworzy innowacyjny system hodowli pszczół. Kwota dofinansowania dla tego startupu to prawie 900 tysięcy złotych. Łącznie w konkursie zostało nagrodzonych 12 propozycji biznesowych, w tym aż 5 związanych ze Wschodnim Akceleratorem Biznesu.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.